Allora, pronto, buongiorno. Słuchajcie, dzisiaj Ferrari. No, czerwony włoski samochód. Jak to było? Raj Rai Uno, była taka telewizja Rai Uno i zawsze tam krzyczeli pronto, pronto, allora, signora, pronto. Taki był program w 90. latach, pod koniec lat 80. to był jedyny program rozrywkowy u nas w Polsce, słuchajcie. Już go widzę, dużo mamy tutaj wolnego terenu. Rany boskie święte, czerwone włoskie Ferrari. Ale ja, jak ktoś porzucił taki samochód, hehe, patrzcie, co się stało. Wyrzucił ktoś do kosza Sportinga albo Schumachera, zaraz sprawdzę, czy ma tą swoją plakietkę tam na tych prawych drzwiach, ale tym by jeszcze pojeździł. A żeby nie było, chodźcie znowu zobaczyć, że znowu jest porzucony i znowu stoi kilka dobrych miesięcy, bo może już nie lat, ale podobno, że stoi tu bardzo długo. Popatrzcie, znowu krzaki wrosły pod maskę do silnika. Widzę, że zderzak jest od Abartha, od Schumachera, tylko ma pomalowane te kratki czarne na czerwono. Nieładnie to wygląda, zobaczcie, nie zobaczycie, ja Wam to pokażę. No tutaj, tam, między tymi krzakami, tam nie zobaczycie, pokażę Wam to później. Koła ma paskudne, ma stalówki, to jeszcze od Vana w ogóle, jeżeli ktoś się nie zna na Fiatach, czekajcie, bo tu jest mysza, do której trzeba mówić. Jeżeli ktoś się nie zna na Seicentach, to to są felgi od Vana. One po prostu są wzmocnione, dlatego są takie całe metalowe i mają takie po prostu dziurki, są paskudne. Takie same felgi są założone tutaj z tyłu. A widzę tam pod spodem czerwony bęben. Od razu co widzę? Kolor 199 od Fiata. O, napis jest Sporting, wiecie co? No to jeżeli jest taka sytuacja, że tu jest napisane Sporting, tam z przodu jest zderzak od Schumachera, to będzie niemiecki Sporting. Tak mi się wydaje, że to nie będzie Schumacher, tylko to będzie niemiecki Sporting. Aczkolwiek nawet tutaj ktoś odważył się nakleić 600. Z 600 nie ma nic wspólnego. 600 to były Fiaty Seicento w ostatnich latach produkcji. Zderzak tylny ma od Sportinga, tylko że ma od Sportinga nowszej generacji, z tego względu, że nie ma tego dodatkowego paseczka w czerwonym, niebieski chyba był, z tego co pamiętam. Wydech jakiś dołożony, ale no nic, no zaraz zobaczymy, bo dostałem od tego samochodu kluczyk. Tak jak lubicie otwierać te wszystkie stare samochody, które są porzucone. Proszę bardzo, jest to kluczyk od Seicento, taki zwykły, normalny, ale w środku immobilizer jest, tutaj jest pluskwa w tym kluczyku. Kiedyś na forum Seicento było takie pytanie, proszę pana, zaczasnąłem kluczyki w środku, czy jakoś zaczasnąłem w bagażniku, jak się do niego dostać? Słuchajcie, Fiata Seicento możecie praktycznie otworzyć każdym innym kluczykiem od Fiata Seicento, a jak macie trzy kluczyki od Fiata Seicento, to na 100% otworzycie każdy samochód. Także no niestety tak zrobili zamki. Także klamki ktoś pomalował tutaj na czerwono, jest to nieoryginalne. Tutaj lustereczko ma na czerwono, to pomalowane, to jest nieoryginalne. To powinno być czarne. No i kolor wypłowiał. 199. A Boże, gdzie ta mysza? Słyszycie mnie tu w ogóle? Myślę, że słyszycie. Naklejka, zaraz Wam pokażę, jest tutaj na klapie od spodu. Tych Seicent przerobiłem w życiu tyle, że każdą śrubkę w tych samochodzie znam. Rozumiecie? Bo tutaj Wam powiem z ciekawości, spryskiwacz jest tutaj na tylnej klapie w tym miejscu na środku, ale w pierwszych latach produkcji, w 98 i bodajże tylko w 99 roku spryskiwacz był z boku. A, wiedziałeś takie rzeczy? Ja miałem jednego Fiata Seicento, którego zrobiłem naprawdę, no nie mogę chyba powiedzieć, jak go zrobiłem od podstaw, ponieważ wszyscy by krzyczeli, że tak się nie robi, ale tak został zrobiony i został wyskładany. Tam był 2005 rocznik, ostatni model przed 600 i był tak wyskładany, że nawet klapę właśnie miał z tym spryskiwaczem z boku. Ktoś, kto kupił tego w ogóle nawet nie wiedział, o co chodziło. Ale słuchajcie, wchodzimy do tego oto Pershinga. Centralny zamek poczułem, że jest. A dlaczego? Że jest taki opór.
Jakbym po takiej... O, takie... Słuchajcie, słuchajcie, ale to nie kamera, tylko mikrofon. Słuchajcie. O, jest takie, jakby po ząbkach szło do góry, tak żt, żt. I czuję, że jest centralny zamek, ale zero akumulator. Kurde blade, przymarzły trochę uszczelki. Czekajcie, zrobię tutaj troszeczkę miejsca w krzoczkach. Ojejku. O kurde, ty, jak tu patrzę ogólnie, to nie zgnite takie, że tam ani na progu nic tu nie wystaje, chociaż progi oryginalne. No, fotel abartowy, sportingowy, nie abartowy, bo nie ma tutaj znaczków Abarta, tu powinny być wyhaftowane znaczki Abarta. No i już widzimy, że Niemcy, bo nie ma z tyłu zagłówków. Oni jakoś tak mieli, pamiętam. No poczekajcie, odwrócę was, żebyście cokolwiek więcej tutaj widzieli. Proszę bardzo, sportingowe fotele. Takie pomieszanie. W Abarth Sporting nazywał się w Niemczech Abarth. W ogóle na rynek zachodni nazywał się Abarth bardzo często. Na początku tylko były Sportingi, tylko Sportingi nie miały tych foteli. To są stricte fotele o designie Abartha, a sportingowe do tego koloru powinny być te takie bordowe w kratkę. Nie wiem, który to jest rok samochodu, za chwileczkę się spróbujemy dowiedzieć, bo szyby są... Nie, 02, proszę bardzo, 2002 rok. A, czyli już to jest te fotele właśnie takie abartowe, tylko że on właśnie w Niemczech nazywał się Sporting. Tak pomieszali tam z tymi sejami wtedy. Dywany nawet nie poniszczone, także środek nawet nie zniszczony, nawet tutaj te szyny nie bardzo pordzewiały, także całkiem niezły wóz. Słuchajcie, wsiadam do środka, bo trochę zimno. Znowu przekręcona kierownica, tak jak w tym BMW, tylko... A, akurat blokada, dajcie, o, blokada teraz dopiero. Ale tu jest na szczęście blokada taka, że kierowniczka lekko... Ojejku, teraz muszę pomóc sobie nogą, bo tu jesteście wy też. O, proszę bardzo. W tą stronę! Ua, poszło! Nowoczesny licznik, taki elektroniczny. Wcześniej były takie liczniki normalne. Do 2001 roku takie zwykłe na linkę. Tak to wygląda. Więc słuchajcie, trochę tu ciemno przez ten śnieg na przedniej szybie, ale zobaczymy, czy ma prąd. Nie ma nic. Nawet tu się nic nie żarzy, żadna kontrolka, ale od razu można poznać zagraniczny samochód z zachodnioeuropejskie Seicento ma poduszkę powietrzną. U nas praktycznie w ogóle niedostępna. Nie wiem dlaczego. Nie sprzedawali, za drogo. Tutaj ten panel srebrny. Klimatyzacja! Rany boskie, ale dopasiona wersja. Seicento z klimą i jeszcze ze wspomaganiem pewnie. Nie do wiary. Ta kierownica tak się ciężko tu kręci, że ze wspomaganiem raczej on jest. Ale klimat. I co? Nie ma tutaj tego jajka srebrnego z napisem, z numerem seryjnym i z napisem Schumacher, także to nie jest Schumacher jednak. To jest Sportingo, Abarto, Schumacher, wszystko na raz, ale chodźcie, zobaczymy sobie do silnika, bo na 100% tutaj jest 1.1, czyli no ten 55 koni, ten szybszy. Jeżeli byłby tutaj Schumacher, to mielibyśmy... O Jezus Maria, o Jezus Maria, o Jezus Maria, te krzaki, ale patrzcie, tu już nie ma tej trójki w ogóle, pojechała całkowicie. Tak wam się spodobała, że wszyscy chcieli ją kupić. Ojejku, proszę pana. Krzaki urosły, słuchajcie, na samochodzie tak bardzo, że ja nie wiem, jak to się dzieje w ogóle. Za bardzo jest zimno. Jak widzicie, jest już śnieg, ale to są takie ostre krzaki. Tego to ja jeszcze odnowię, 100% wam gwarantuję. To robię z tego furmanę. Auć. Boli. Robimy z tego rajdówkę, bo z tego się da zrobić rajdówkę, bo ma jeszcze homologację. O, mówiłem 1100. Proszę bardzo. Na dużym filtrze powietrza. Poczekajcie, podłożę sobie tylko tą patyczka. Ale to powiem wam, jest w fajnej kondycji, bo Szybciutko wytłumaczę. Silnik 1.1, 55 koni. Czekajcie, bo znowu ten mikrofon gdzieś tu, kurde, damy go tu. Damy go tu. Mikrofon, będziesz tu dobrze siedział, czy będziesz wariował znowu? 55 koni, wersja MPI, czyli z wtryskiem paliwa. Wcześniejszy Sportingi do 2001 roku, do 2000, do 2001 chyba jakoś, tak, do 2001 SPI, czyli jednopunktowy wtrysk i kwadratowy tutaj filterek. Poczekajcie, muszę sobie tutaj położyć Was na chwileczkę na tym śniegu i poprawić sobie tą myszę, bo to już to się tak nie da żyć, no. Mysza, robisz takie jaja, ja tutaj z ludźmi rozmawiam. Wędrujesz cały czas gdzieś, kurde, cały czas, a oni chcą słyszeć, żeby był ładny dźwięk. No dobra, sprawa jest załatwiona. Z nosa się znowu leje, słuchajcie, jest strasznie zimno. A dzisiaj tu jest strasznie zimno, już jest pełni zima. To teraz szybka lekcja Fiata Seicento. A na temat Fiata Seicento mogę się wypowiedzieć chyba od A do Z, od każdej śrubki, ponieważ tak jak powiedziałem, tych samochodów przerobiłem więcej, na pewno wiem o Fiacie Seicento niż o BMW. Na 100%, to w ogóle nie ma o czym gadać. I tutaj na przykład Wam pokażę, bo już kiedyś mówiłem, robiłem filmik o Fiacie Seicento, miejsca, w których poznajemy, czy samochód jest bezwypadkowy i oryginalny. Najważniejszą rzeczą jest ta naklejeczka, która mówi tutaj nam paraflu o paraflu, o płynie no, do chłodnicy, rany boskie święte. Lampy w samochodach oryginalne to są lampy Carello i mają takie właśnie tutaj, słuchajcie, naklejeczki Carello. Te naklejeczki osobiście, jak sprzedawałem te samochody i robiłem te samochody, dajmy na to jakieś powypadkowe lub cokolwiek było uszkodzone, to kupowałem lampy z zamiennika. Z oryginalnych lamp Carello zabierałem naklejki, naklejałem na lampy z zamiennika i ktoś, kto przychodził oglądać i podpowiedzieli mu, lub ja gdzieś tam w jakimś filmie podpowiedziałem, że trzeba oglądać lampy z napisem Carello jako oryginalne, no to udawało mi się sprzedawać lampy z zamiennika jako oryginalne lampy i fachowcy przychodzili, wiedzieli, że to są lampy Carello, czyli oryginalne. Ale pan tu kombinował, rany boskie. Zawsze interesowałem się takimi rzeczami, żeby coś podrobić, ale żeby wyglądało jak fabryka. Bardzo to było fajne, jeżeli właśnie chodzi o samochody i robieniu przy samochodach. Ale jeszcze co, także to jeszcze jak ktoś się zna, to tak nie oszukasz, bo sytuacja jest tego typu, że tutaj troszkę nam zamarzło, ale tutaj na oryginalnej lampie w tym miejscu masz napis Fiat. Tak, w tym miejscu, a w zamienniku, czyli w tycu lub depo, masz puste miejsce, czyli taki pusty ślad, jeżeli chodzi tutaj o to. Tu jest napisane Fiat, a tu jest napisane z boku ta naklejeczka Carello. No oryginalnie mi to wygląda. Te śrubki tu wszystkie wzdłuż błotników, to wszystko śrubki na masce, bo już zerknąłem okiem, <laughs> wyglądał to, powiem Wam, oryginalnie. Musi być oczywiście tam ta naklejeczka też tutaj na masce. To są oryginalne naklejeczki, które zawsze są we Fiatach. No miałem tych naklejek nadrukowanych tyle. No, także brakuje tutaj na pewno osłony termicznej wydechu, tej srebrnej takiej, gdzie przy jakimkolwiek z przodu, przy jakimkolwiek uderzeniu zawsze te osłony były pogniecione i potem można było poznać, że samochód jest, gdzieś tu coś było robione z przodu, bo kto to kupował takie? To była ta osłona bardzo droga. Ona kosztowała chyba 200 czy ponad 200 zł. Każdy albo ściągał tak jak jest tu w tym samochodzie, albo po prostu takie pomięte wkładali tyle. Ale z tego co widzę, No nie, no jest klimatyzacja, popatrzcie, czekajcie, no muszę was odwrócić. No więc tak jak mówiłem, jest klimatyzacja, popatrzcie, jakie to są przewody. W normalnym Fiacie Seicento niedostępna historia. Tutaj, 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 proszę bardzo. Ja cię kręcę, no nie do wiary w ogóle sytuacja. Popatrz, gdzie to tam idzie w ogóle. Panie kochany, ale fajna historia. Komputer główny samochodu i to jest wszystko, tutaj nie ma nic, tam tu skrzynia biegów, kolektor. Kolektory tutaj się zakłada do, tak żeby było coś szybciej, te barany, ale tam jest ta rura jeszcze. Jezus Maria, nie mogę się napatrzyć w ogóle, tu jest jeszcze wspomaganie. Aha, i teraz sytuacja z Fiatami Seicento, że od razu wam powiem. Popatrzcie, tu jest alternator. Tam schowany, tutaj kapie woda ze ściany grodziowej. Jakimś cudem zawsze ona tutaj jakoś tak spada i kapie na alternator. W Seicentach te alternatory, w Fiatach Panda również, w tych silnikach 1100, 1200 puchną i stają dęba. Na przykład jak auto długo postoi, to potem ten alternator jest tak spuchnięty, że pasek od razu zapiszczy, potem się spoli i nie ma tematu. Słuchajcie, akumulator tutaj zdechł całkiem, całkiem gigawat wielkości pudełka zapałek, ale zdechł. Klimatyzacja, to jest niesamowita historia. Podoba mnie się to. I co? Chcielibyście, żeby to zapalić? Zapalić, mówisz. Tutaj coś widzę, chyba jest tutaj delikatnie coś zagięte. Chodźcie, a tu jeszcze drzwi zagięte. Czyli tutaj by wypadało wymienić te drzwi w całości w kolor, tylko że z tym czerwonym kolorem jest ciężko, bo on jest już wypłowiały, bo widzę, że on jest taki buraczkowy. Nie wiem, jak wy widzicie, bo już jest tak lekko ciemnawo, ale jest buraczkowy. Zaraz wejdziemy do bagażnika, to wam potwierdzę, że numer lakieru to 199. Jest ta mysza tu? O Jezus Maria, tak się... Najbardziej to się martwię o ten mikrofon, bo ostatnio nagrywałem filmik i schowałem mikrofon do kieszeni. Zapomniałem o nim i bełkotałem cały film, bełkotałem, bełkotałem, a tam z kieszeni tylko... No właśnie. O, nie wejdziemy. A nie, troszkę weszło. Ale koło fotela przecież jest cięgiełko. No właśnie, coż pan tutaj, proszę, tu. Coż pan tam wymyślasz? Kluczykiem będziesz otwierał. Ja już mam tam po tym filmie z E90 takie, wiecie, taki strach, że tam nie otworzyłem tym kluczykiem, no bo tam było zaklejone. Jak tu ładnie, ty, ten samochód jest zadbany. Patrzcie, jak jest poukładany. Tu ktoś po prostu go zostawił, ale zostawił zadbany samochód. I proszę bardzo, kolor, kolor, tak jak powiedziałem, jest tu. Uwaga, muszę was odwrócić. Proszę bardzo, na ślepo pan Grzegorz zawsze strzela 199, 199, a to była odmiana w Fiacie Panda albo w 600, także 199 kolor lakieru czerwonego od Fiata. 600 i Sporting, to 600 jest nieprawdziwe, Sporting jak najbardziej tak. I co, słuchajcie, wypadałoby to zapalić, więc ja dzisiaj, ja wam teraz coś pokażę. Postawię was oczywiście tu, na śniegu was stawiam, będzie wam zimno w nogi, więc mam takie coś ze sobą. To już teraz będzie przechodziło ludzkie pojęcie. Patrzcie, co wziąłem. Takie coś. Jaka to firma? Ja to, ja to, on tamto, ja to, ja tamto. <laughs> Mam krokodylki do akumulatora, więc podobno, że to zapala samochody. I przeczytamy, jaką ma moc. Już wam powiem, 800 milionów tysięcy amperogodzin rozruchu. Prąd szczytowy 400 amperów. Powinno tu wystarczyć w tym samochodzie. Napięcie rozruchu 12, prąd rozruchu 200 amper, czas rozruchu 2 sekundy, interwał co 30 sekund. No, jest szansa. Popatrzcie, takie są dane techniczne tego urządzenia. <laughs> Jak to zapali, to ja normalnie się zesikam ze śmiechu. Ale wiecie, film jest bez cięć, bez pierdół, więc proszę bardzo, ja was tu znowu zapraszam. Szkoda, że tu jest tak ciemno, ale sprawdzamy, poczekajcie. Muszę ręce pozamieniać.
Kluczyk komisyjnie do stacyjki, tej samej stacyjki, tak, dobrej stacyjki, proszę, przekręcamy, znowu to, przekręcamy sprzęgło i kręcę. Ence, pęce, w której ręce ja sobie tutaj kręcę. Nic nie ma, nic, zero. Orzeszek tu leży z jakimiś okularami tylko i wyłącznie. A tak to nie ma nic, zero nic. I czekajcie, bo patrzę, to tutaj wisi, tu jakaś dziewczynka, góralka jakaś tu wisi, rozumiecie, tu wisi jakiś sobie zapach, który już się ulotnił. Dobra, idziemy to założyć. <laughs> Jaja, takie coś. Nie, no nie wierzę, ale przynajmniej może kontrolki wstaną. <laughs> Czekajcie, postawię was znowu tu na chwilę, żebyście mi tu nie spadli, bo to bardzo niebezpieczna historia. Jak spadniecie, to was nie będzie. O co mi się tu zaczepia? Kurde, te krzaki, człowieku, jak to się czepia. Mnie akurat. Plusik, minusik, uwaga. Ty, jakiś dźwięk tu jest. I zaiskrzyło troszkę, także jest szansa. Nie róbcie sobie jaj, nie róbcie sobie jaj, naprawdę, nie róbcie sobie jaj, bo znowu będzie potem pisania w filmie, że pieprzy chłop głupoty. Teraz zrobił cięcie, dołożył tam kable z wielkiego akumulatora i zapalił, ale światełko nam się zaświeciło, więc zgaśmy. Mamy na zegarach 0 się pokazało, czyli godzina 0, północ. Ojejku, uwaga, przekręcam kluczyk. Nawiew wyłączam, żeby nie brało prądu, światła wyłączam, żeby nie brały prądu. Patrzcie, wszystko się odpaliło. 71 222, 71 224 km. To jest niedużo. Uwaga. Nie. Patrzcie. Nie, nic, ale dało tylko prądu na światełko tutaj, więc to urządzonko nie działa. Na szczęście, bo za każdym razem w tych wszystkich programach YouTube'owych to działa. U mnie to ostatnio działało, tylko miałem to większe. Ale może bym podjechał po to większe i zapalił. Ale nie, no jak już podjęliśmy w dzisiejszym odcinku próbę odpalenia tego wozu, to idę po akumulator. Albo może podjadę tu jakimś autem, będzie łatwiej? Tak zróbmy. Jest dużo miejsca, tutaj podjeżdżam jakimś samochodem. Musimy to zapalić. To jest Seicento, ja w nie wierzę, ja je kocham, także ono na 100% zapali. Dobra, zamykam, to idziemy. A gdzie kluczyk znowu teraz jest? W ogóle nic nie pamiętam. Dobra. Nie zamykam na klucz, bo zaraz wracam. Już mnie, powiem wam, ręka boli od tego trzymania, jak was tak trzymam. <laughs> Nie zapaliło. Bardzo dobrze. W końcu jest antyreklama. Ale też nie wiadomo, jaką to ma sprawność, bo to stare jest, także... Kurde, ostatnio tam ktoś powiedział, że postawiłem kamerę na tym samochodzie i dlaczego postawiłem na czyimś aucie. Także zobacz na Instagramie, tam się dowiesz, dlaczego. <laughs> Też pojeździmy, też pojeździmy. Dobra, biorę akumulator, kable i wracamy, bo on na pewno zapali. Ciężki ten akumulator i te kable, że dajcie mi święty spokój. Ale ja tutaj mam treningi teraz codziennie z tymi samochodami. Rany boskie, patrzcie. Nie jest wcale lekkie. O, nawet nie wiem, czy ten akumulator jest sprawny. Wziąłem go tylko tak na sztukę. Rany boskie święte, jakie to ciężkie. Kurde, blade, samochody mnie tu jakieś atakują. Jest. Musimy zrobić fotkę do miniaturki, bo zaraz zrobi się całkowicie ciemno i nawet fotki nie będzie. Widzieliście?
Jak popstrykałem kilka głupich fotek. No, ten akumulator jakiś jest, nie wierzę w niego. Kable, patrzcie, z wami to muszę tak robić, postawić tutaj, ale nie, potem powiedzą, że pożyczał pan sobie samochód. Jakby mi tak ktoś postawił na dachu, to byłbym bardzo zły. Okej, ja nie byłbym zły, bo nic wielkiego się nie stało, no chyba, żeby jakoś bardzo zniszczyć komuś auto, porysować lub cokolwiek, tak. Ale ja mam tą podstawkę tej, która was trzyma, z Alcantary. Także ona nie brudzi. Chyba nie będzie nic z tego, słuchajcie, ale jeszcze... No dobra, chodźcie, popatrzcie, podłączone. Proszę bardzo, podłączone. Seicento nie potrzebuje dużo prądu, ale wziąłem jeszcze tego jato, w razie czego dołożę. Ale chodźmy. Chodźmy, sprawdźmy. Ale aż jestem Nie, ja wierzę to, że zapali. Jak tylko będzie prąd, sprzęgło, luzik. Co ty? W ogóle nie ma prądu. Trzeba, nie ma przejścia. Trzeba w ogóle wymienić chyba ten akumulator tam. Do dupy te narzędzia są tutaj. Kurde, nie ma żadnego mądrego akumulatora. Nie chce mi się tego AGM-u wielkiego nosić, który był do tego. No coś tu trochę działa, ale nie. Nie ma prądu. Dzień się kończy, a ja nie mam prądu. Idę po auto. No tak się nie da. Dajcie spokój. Seicento, co go tu na popych zapalił, ja sobie kurde nie mogę poradzić, bo ja to nie działa, bo akumulator, który przyniosłem, jest pusty. Coś wymyślę. O kurde, mam pomysł. O, to wam się spodoba. Nie będzie wam się podobało, jak będę zapalał nim? Tamto coś? Proszę. <laughs> Zamarzło. No elegancko. Żeby tam dojechać, potrzebuję szybę. A tu kto? A tu kto? A tu kto? Lech Wałęsa, kurde. No, stoi, czeka. Na lepsze czasy, żeby mu prądu dali. Dupa. Nie wziąłem skrobaczki, wiecie? Ale jest kurde roboty. Jak nie urok, to sraczka. Uwaga, jedziemy czołgiem. Ci wszyscy sąsiedzi, co tu patrzą przez okna, mają naprawdę niezły ubaw. Chyba mu nie dam tego prądu, nie do wiary w ogóle. Zaraz się zeżygam tutaj chyba w tym wszystkim. Mam za krótkie kable. I to w pizdu ten śmietnik. Kurde, jaki akumulator. Dobra, chodź, patrzcie, jak oni tu razem wyglądają. Oni tu razem stali niedawno. Eleganckie chłopaki, ale tutaj bus zasłaniał tego Seicento, nawet o nim nie wiedziałem, bo BMW stało tu. No. A czy gdzieś tu? No, gdzieś tu. Tyle widzę. Przez wziernik widzę. Nie, no nie wjadę tutaj, tu jest za wąsko. A jak wjadę, to nigdy nie wyjdę. Musi się udać. Musi się udać. Kurwa, znowu za krótkie kable. Tu was zostawiam. Ja tu się obrócę, zawrócę, bo to zaraz będzie czarno. Jak ja mam się tu odwrócić, jak ja nic nie widzę w szybach? O Jezus. Ty, ale mam oponę naprawdę dobrą, ja tu nie mogę wyjechać stąd. Ależ pan tutaj, kurde, teraz dorobił. Dobra, pojawiłem wam się chyba w monitorze. Nie ma przejazdu. Będę musiał za chwileczkę pewnie odjechać, bo znając życie, jak tutaj nikt nie jeździ, to za chwileczkę będzie procesja. Klapa do góry. Zamarzła? A nie, centralny zamek. Nie jest to łatwe. Szczególnie kiedy się spieszysz, bo zaraz będzie ciemno. Ten akumulator to szmelc w pizdu. Tu będzie akumulator. Prawdziwy, od BMW, a nie jakieś kurwa głupoty. Zapięty. Klamka zamarzła, drzwi się nie zamkły. O Jezus, panie. A miał być film 2 minuty, miałem wam tylko pokazać to auto i stąd odejść.
Ty, albo stoi rozrusznik, albo to są jakieś jaja. Naprawdę. Żadne auto jeszcze do tej pory nie przysporzyło mi tyle problemów, co ten gówniarz. Czy kable jakieś nie takie? Nie, no nie da rady, jestem zły. Nie mam skąd wziąć akumulatora, nie mam żadnego bastera, prostownika, niczego, nie mogę odpalić auta. Nie, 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 jeszcze wykonuję jedną próbę. To się tak nie może skończyć. Tego tak nie zostawię. Nigdy w życiu. W ogóle nie zagaduję nic. Sejczyk mały, a taki wariat. Nic nie ma, ej, nie ma nic. To są jakieś kurde jaja. Ja go spróbuję stąd wypchnąć. No, spróbuję go wypchnąć. Muszę go znowu was tu położyć. Bateria wam się kończy, zaraz was tu nie będzie. I to jeszcze taki mały samochód, do którego podszedłem jak do fiździboła, którego zapalę po prostu jedną ręką. Robi nas, znaczy nas, was nie, mnie. Tak robi w konia i taki wstyd, że nie do wiary. To jest coś niesamowitego tutaj. Bardzo mnie to zastanawia. Nie ma mowy w ogóle nic. Nic. Czekajcie, damy jeszcze piątkę i spróbuję piątym biegiem poruszać rozrusznik, bo to może rozrusznik zatarty, bo przecież nie róbcie jaj. Może tłoki stoją. Nic nie ma. Nie ma mowy. Już jestem zły na całą tą sytuację. Sprawdzam. Tu zamknięte przecież jest. Już mam powoli entuzjazm mi opadł. Bateria wam się skończyła. Ło.